Dzień dobry, cześć i czołem. Kluski z rosołem. Podsumowanie trzeciego miesiąca. Marzec mamy już za sobą, więc bez zbędnego gadania lecimy z tematem. Mleko zastępcze w tym miesiącu aż kilogram zużyliśmy. Dlaczego taka śmieszna wartość tutaj występuje? Jak przepędziliśmy te cielaki pod żłób, okazało się, że ten mały simental ma problem z piciem wody i musieliśmy go jeszcze zachęcać właśnie poprzez mleko do tego, żeby pił, żeby nam się nie odwodnił. Dlatego już nie dawaliśmy nawet pełnych dawek, tylko po prostu tak, żeby mu tą wodę zabarwić, żeby zachęcić go do picia, żeby, tak jak mówię, się nie odwodnił. Dlatego jakiś kilogram mleka na to jeszcze poszedł. Także sześć złotych sześćdziesiąt groszy. Dalej mamy wodę. Na tych pięciu gości poszło około tysiąc pięćset litrów przez cały miesiąc. No to daje nam około dziesięć litrów na dobę na sztukę. Razy pięć, pięćdziesiąt litrów na dobę. Koszt całkowity osiem złotych i osiemnaście groszy. Siano i słoma. Siano, cena za tonę około trzysta sześćdziesiąt złotych, tak jak teraz po O L X-ie patrzyłem, mniej więcej tyle to wychodzi. Zużyłem sto sześćdziesiąt dziewięć i pół kilo około, co przekłada się na całkowity koszt w tym miesiącu sześćdziesiąt jeden złotych i dwa grosze. Słoma bez zmian, utrzymuje się na poziomie około stu pięćdziesięciu złotych za tonę, z tego co patrzyłem w internecie. Zużyłem dwieście trzydzieści dwa i pół kilo. To wychodzi właśnie tak jak wspominałem parę filmów wcześniej, albo na ostatnim filmie, chyba na ostatnim, że zużywam siedem i pół kilo dziennie na tych pięciu, no bo dziennie to wychodzi właśnie półtora kilo na sztukę, bez względu na to, czy to jest duży byk, czy to jest cielak. Jak już tam stoją przy tym żłobie, to pod każdego wychodzi mniej więcej te półtorej kilo na dzień. E, tak więc na sztukę przez cały miesiąc czterdzieści sześć i pół kilo z tej słomy zużyliśmy, co w sumie na pięć sztuk przekłada się na koszt całkowity trzydzieści cztery złote i osiemdziesiąt osiem groszy. Dalej mamy pasze objętościowe. Tutaj już po tych wartościach będzie widać, że chłopaki zaczęli dosyć solidnie jeść. Mamy kiszonkę z kukurydzy. Cena to około sto czterdzieści pięć złotych. Tutaj zauważyłem, że troszeczkę poszło do góry w stosunku do poprzedniego miesiąca. Zużyliśmy niecałe trzysta pięćdziesiąt kilogramów, co daje nam pięćdziesiąt złotych i czterdzieści sześć groszy. Wysłodki cena mniej więcej bez zmian. Zużyliśmy czterysta pięć kilo, czyli całkowity koszt wysłodek w tym miesiącu dwadzieścia osiem złotych trzydzieści pięć groszy. Siano kiszonka około dwieście sześćdziesiąt złotych za tonę siano kiszonki. Zużyto dwieście pięć kilogramów, pięćdziesiąt trzy złote i trzydzieści groszy.
Pasza treściwa, czyli nasza śruta, o której też parę filmów temu opowiadałem. Koszt jednej tony to około osiemset osiemdziesiąt cztery złote. Tutaj zboża poszły trochę do góry przez to, co się teraz właśnie dzieje. No, z jednej strony dobrze, bo możemy drożej sprzedać, ale jeżeli ktoś kupuje zboża na paszę, no to tutaj już troszeczkę będzie tracił. My mamy swoje zboże, ale te obliczenia są właśnie, bazują na tym, gdybym wszystkie materiały miał kupować. Jeżeli będę znał już, to powtarzam za każdym razem, że jeżeli będę znał już, ile kosztowało mnie wyprodukowanie tony ziarna, na przykład pszenicy, w dwojaki sposób będę wtedy liczył, czyli po wartościach paszy i po moich kosztach paszy. Wtedy będziemy mieli takie odniesienie i porównanie, ile mnie w rzeczywistości kosztuje wyprodukowanie danej paszy i opas tego bydła, a ile gdybym miał wszystko kupować. Tak więc wracając do tej naszej paszy, tak jak mówiłem, osiemset osiemdziesiąt cztery złote tona paszy treściwej w naszym przypadku. Na tych pięć cielaków zużyliśmy przez cały miesiąc sto osiemdziesiąt dwa kilogramy, co dało nam całkowity koszt sto sześćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. Prąd i paliwo. Zużyliśmy około sześćdziesiąt kilowatów, co daje nam dwadzieścia jeden złotych. Paliwo około dziesięć złotych, bo tak jak mówiłem, tutaj nam sporo odpada, ponieważ dużo rzeczy wykonujemy ręcznie, dowozimy żarcie im ręcznie, wywozimy gnój ręcznie, tak więc ciągnikiem tylko podstawiamy belki słomy i siano kiszonki, więc tu wychodzi około dziesięć złotych na miesiąc. Tak mi się wydaje, że coś koło tego powinno być. Tak więc prąd i paliwo trzydzieści jeden złotych w sumie. No i do tego przepracowany czas około dziewięćdziesiąt godzin. Daje nam to około trzy godzinki pracy dziennie. We dwóch. Gdybym pracował sam, to pewnie troszeczkę by się to zwiększyło. Tak więc podsumujmy sobie ten marzec, ile nas tu wszystko wyniosło. To, co wcześniej właśnie przed chwilą mówiłem. I daje nam to koszt w lutym, w marcu, nie poprawiłem tutaj. Koszt w marcu to czterysta trzydzieści cztery złote i sześćdziesiąt osiem groszy. W przeliczeniu na jedną sztukę, czyli podzielone przez pięć, to osiemdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Tyle kosztowało nas utrzymanie przez marzec jednego cielaka. Tutaj mamy porównanie z poprzednim miesiącem.
gdzie na sztukę było prawie sto siedemdziesiąt złotych wydane. Jak widzimy, odpadło nam już leczenie. Znaczy może nie do końca odpadło nam leczenie, ale o tym kiedy indziej. Mleko praktycznie nam odpadło, C J-ki już nie dajemy. Za to widać, że zwiększyło się koszt siana, koszt kiszonek, wysłodek, no i, i śruta tutaj, śruta też robi spory koszt. No i podsumujmy sobie koszty od początku opasu, czyli od dnia dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Zakup cieląt sześć i pół tysiąca złotych. Leczenie w sumie wyniosło nas już tysiąc trzydzieści dwa złote. Mleko czterysta sześćdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy. Musli C J czterysta trzydzieści dwa złote. Tutaj pod y, takim szarym kolorem zrobiłem, ponieważ ta wartość już się nam nie zmienia. Woda przez te trzy miesiące to koszt około dwudziestu złotych i pięćdziesięciu pięciu groszy. Siano sto trzydzieści trzy złote i dwa grosze. Słoma siedemdziesiąt sześć złotych trzynaście groszy. Kiszonka z kukurydzy sześćdziesiąt jeden złotych pięćdziesiąt sześć groszy. Wysłodki trzydzieści pięć złotych dwadzieścia osiem groszy. Siano kiszonka niecałe sześćdziesiąt złotych. Śruta niecałe dwieście trzydzieści złotych. Prąd i paliwo to koszt około stu osiem złotych. Łącznie od stycznia daje nam to całkowity koszt dziewięć tysięcy złotych, sto, dziewięć tysięcy sto trzydzieści cztery złote i trzydzieści osiem groszy. Dzielimy to przez pięciu, czyli średnio, powtarzam średnio, no bo tutaj też za jednego cielaka daliśmy tysiąc pięćset, za innego tysiąc sto, z tego co pamiętam. Jakoś tak to chyba było. Więc średnio na jednego cielaka wychodzi nas to tysiąc osiemset dwadzieścia sześć złotych osiemdziesiąt osiem groszy. W przybliżeniu. Na koniec opasu, jak już będziemy robić takie podsumowanie kończące całą tą zabawę, zrobimy sobie jeszcze te widełki plus minus ileś tam procent na jakieś właśnie tutaj uchybienia małe. Zrobimy porównanie właśnie po kosztach opasu i po wartości danej paszy, jak to będzie wyglądać. No i zrobimy sobie jeszcze parę porównań. Dodamy sobie do tego wartość obornika, który przez te dwa lata otrzymaliśmy, bo to też jest ważne. Więc na koniec parę rzeczy jeszcze sobie dodamy. Jeśli macie jakieś uwagi, to też piszcie, co tutaj można jeszcze dodać, co można liczyć. Ubolewam nad tym, że nie mamy swojej wagi i nikt w okolicy też nie ma wagi, więc no jest to dużym minusem, że tutaj nie możemy obserwować, jak na takiej paszy właśnie rosną te cielaki. Ale może kiedyś się dorobimy i będzie to pretekstem, żeby robić jakby kolejne doświadczenia, jak, jakie są przyrosty na, na danej paszy na przykład. Coś będziemy kombinować wtedy.
Dobrze. Tutaj mamy jeszcze dla porównania ilości zużytych materiałów, że tak powiem, pasz. Możemy sobie porównać. Od początku opasu zużyliśmy sześćdziesiąt siedem i pół kilo mleka zastępczego. Myślę, że tutaj jest to troszeczkę niższa wartość niż byłaby zazwyczaj, ponieważ kupiliśmy dwa cielaki nieco starsze, które krócej odpajaliśmy i tak naprawdę najdłużej odpajany był ten mały Simmental, więc tak to wygląda. Musli C J sto dziewięćdziesiąt kilogramów, ponad trzy i pół tysiąca litra wody poszło, trzy przecinek siedem metra sześciennego. Siano to prawie trzysta pięćdziesiąt kilogramów, ponad pół tony słomy, czterysta czterdzieści kilo kiszonki z kukurydzy, pół tony wysłodek, dwieście dwadzieścia pięć kilo siano kiszonki, dwieście sześćdziesiąt kilo śruty i około dwieście dwadzieścia trzy kilowatogodziny zużytego prądu. Te wartości tutaj zaczynają rosnąć. No i może na mnie trochę robią wrażenie, bo ja to wszystko muszę ręcznie przytargać do tej obory, więc widzę, ile tutaj już przywiozłem własnymi siłami, że tak powiem, a to i tak jest ułamek, bo przecież przywożę dla tych dużych też. Także to jest jedna czwarta tego, co, co przywiozłem od początku stycznia, tak myślę. Dobra, tak to wygląda na dzień pierwszego kwietnia, Prima Aprilis. Także smutnym żartem na ten Prima Aprilis jest dla hodowców na pewno cena za żywiec teraz, jaką, jaką otrzymujemy. No ale no, nic nie poradzimy. Współczuję tym, którzy muszą teraz sprzedać, ponieważ mają starsze sztuki, które już muszą zejść, albo nie mają paszy i muszą też z tym bydłem uciekać, także no trochę przykro, że po takich cenach się to teraz sprzedaje. Ale według mnie to jest no, chwilowy dołek. Zapasy zaczną się kończyć. Zapotrzebowanie znowu będzie na to bydło i myślę, że te ceny zaczną pomału windować do góry. Może gdzieś już od maja. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj nie chcę spekulować, ale oby było jak najlepiej. Dobra, tak więc nie będę tutaj już przedłużał, gadał. Do następnego. Cześć!